Słonecznikowa 5, zimowa uczta wydawnictwa Wilga. Jest to kolejny już tom serii o wesołej, radosnej rodzince zamieszkującej przy ulicy Słonecznikowej, numer 5 właśnie. Każda książka z tej serii to inna pora roku. Jakiś czas temu pokazywałam Wam jesienną część, a dzisiaj mamy zimową ucztę. Na początku poznajemy bohaterów. To są książki, które możecie czytać niezależnie. Absolutnie nie trzeba po kolei. I to zresztą widać po początku, gdzie w każdej książce poznajemy jej bohaterów, czyli rodzinkę ze Słonecznikowej 5. Jest mama, jest tata, są bliźniaki, jest młodszy brat i pies Zadzior. W tej części będzie bardzo zimowo. Zaczynamy od pieczenia pierników. Dzieci razem z mamą w kuchni tworzą pierniczki na Wigilię i zauważają ptaki. W pierwszej chwili chciałyby pokruszyć im trochę pierniczków, ale Lilka zaraz przypomina, że przecież nie wolno karmić ptaków ani chlebem, ani ciastkami, dlatego razem z mamą robią specjalne przysmaki, ciasteczka, ale takie, które ptaki będą mogły jeść. W międzyczasie tata z synem, zobaczcie, co przygotuje. Paśnik z prawdziwego zdarzenia, lecz nie dla sarenek, a dla reniferów świętego Mikołaja. Przysmaki dla ptaszków bardzo im smakowały, jak możecie zobaczyć, tutaj ptaszki podlatują. Następny rozdział jest o duchach, o przedstawieniu, o przebraniach. Następnie dzieci będą próbowały zrobić śnieg dla mamy. Tutaj zobaczcie, śniegowa kula i dużo zabaw plastycznych, w trakcie których będzie powstawał śnieg. Rozdział o cyrkowych sztuczkach, tu jak możecie zobaczyć bardzo, ale to bardzo zimowy klimat. Jest to książka pełna wspaniałej, rodzinnej atmosfery, bardzo ciepła, pozytywna opowieść, którą jeśli znacie już rodzinkę ze Słonecznikowej, to przeczytacie z taką samą przyjemnością jak poprzednie części, a jeżeli nie czytaliście nigdy wcześniej, to może jest to dobry moment, by od zimowej uczty zacząć przygodę z rodziną ze Słonecznikowej 5. A więcej o książce na blogu, w opisie do filmu jest link i w opisie jest też link do Ceneo. Tam możecie sprawdzić, w którym internetowym sklepie można tę książkę kupić najtaniej i koniecznie zasubskrybujcie mój kanał, aby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi recenzjami.